Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Przed Wami analiza i omówienie najnowszego zwiastunu do Legionu Samobójców, czyli takiego soft rebootu filmu z dwa tysiące szesnastego, który, umówmy się, otrzymał mieszane recenzje. Albo po prostu powiem prawdę, to był bardzo słaby film. Od razu fani zaczęli spekulować, gdzie jest ta wersja, którą nam obiecywali. I tak samo jak było z Ligą Sprawiedliwości Snydera, tak fani oczekiwali Legion Samobójców Ayera. Niestety nic takiego nie doszło i James Gunn został zatrudniony, aby zrobić właśnie ten taki soft reboot, um, Legionu Samobójców, który premierę będzie miał już szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego na platformie streamingowej H B O Max i prawdopodobnie w kinach, jeżeli oczywiście będą otwarte. Pierwszy zwiastun do Legionu Samobójców jest naprawdę napakowany akcją, easter eggami, jest prześmieszny, przezabawny, przekomiczny, przedziwny. Może tak. Tak więc w zwiastunie filmu osadzonego w świecie D C E U dostajemy praktycznie wszystko, co byśmy chcieli. Jest to taki Task Force dwa zero. Mamy tutaj całą grupę super antyherosów. Dokładnie tak. I pewną niespodziankę w postaci wielkiego kaiju, ale o tym na samym końcu. Zapraszam do omówienia i analizy najnowszego zwiastunu Legionu Samobójców. Na samym początku zwiastunu widzimy autobus w niebiesko-żółtych barwach, który jest, no delikatnie mówiąc, lekko poobijany. W środku znajduje się, oczywiście zgadliście, Legion Samobójców. James Gunn wcześniej potwierdził, że Legion Samobójców będzie odbywał czy przeżywał swoją przygodę na południowoamerykańskiej wyspie Corto Maltese. Tak więc prawdopodobnie jest to scena wyciągnięta prosto z tej wyspy. Dalej otrzymujemy zdjęcie ze środka autobusu i na samym początku widzimy Idrisa Elbę jako Bloodsport. W komiksach D C Bloodsport jest bardzo dobrze wyszkolonym zabójcą i super wrogiem. Generalnie działa jako nowy Deadshot w Task Force X. W tej scenie widzimy, jak Bloodsport rozdaje bronię wszystkim pasażerom autobusu, no i oczywiście nie może powstrzymać się z zażartowania z Peacemakera i jego toaletowego hełmu. Zwróćcie uwagę na to, jak są wszyscy ubrani. Idris Elba nosi taką zwykłą pokrwawioną koszulkę a la tank top.
Na przykład John Cena nosi zwykłe ubranie, zwykłą polówkę. Wygląda na to, że cała drużyna chyba straci swoje kostiumy albo jeszcze ich nawet nie zyskała. Oczywiście na końcu każdego autobusu siedzą największe kozaki. Tak również jest w tym przypadku. Widać tutaj Peacemakera w koszulce polo i tym toaletowym hełmie. Muszę powiedzieć, że wygląda naprawdę przezabawnie. Zaraz obok niego jest Rick Flag, czyli jedna z niewielu postaci, które powracają z dwa tysiące szesnastego roku. Dalej za nimi widać Thinkera, King Sharka i Polka Dot Mana. No więc wygląda na to, że misją Legionu Samobójców jest uwolnienie Harley Quinn. W ogóle swoją drogą, kto był na tyle zwariowany i nieświadomy jej umiejętności i tego, co może zrobić, że ją porwał. Tak więc jej koledzy stwierdzają, że pora ją odbić. Bloodsport w pełni zgadza się z tym planem, podczas gdy Flag mówi, że nawet Task Force X nigdy nie zostawia swoich z tyłu i trzeba ją uwolnić. Jest to po-, pogłębienie relacji między Harley Quinn a nim od pierwszego filmu. Dalej na biurku Wallera widać folder z, em, dokumentami dotyczącymi Ratcatchera, które pokazują, że będzie miał jakiś większy wpływ na fabułę w dalszej części filmu. Viola Davis powraca w roli Amandy Waller. Wygląda na to, że twórczyni oryginalnego Task Force X siedzi gdzieś w bezpiecznym miejscu, rozdając tylko karty. Rozmowa, którą przeprowadza, sugeruje, że ta scena pochodzi ze sceny podczas uwalniania Harley Quinn. Jednak pewien ukryty detal wskazuje na drugą grupę Task Force X. Spójrzcie teraz na ekran. Na jednym z monitorów widać zapis kamery, na którym widać drugą grupę, mm, Task Force. Na niej widać Boomeranga, T D K, Savanta i wielu, wielu innych. Ewidentnie druga drużyna, czy drużyna zastępcza, czy drużyna B, zwał jak zwał, jest w innym niż ten niebiesko-żółty autobus. Wygląda na to, że obsada Legionu Samobójców będzie podzielona na dwie grupy, z której każda będzie miała jakieś inne zadanie do wykonania. Kiedy wspomniany autobus dociera do miejsca akcji, widać, jak Flag, Bloodsport i Polka Dot Man, e, wspinają się, czy próbują wedrzeć się do jakiegoś oficjalnego budynku rządowego, czy do jakiejś ambasady. E, w tym samym czasie głos Amandy Waller mówi, że to są bardzo niebezpieczni ludzie. Tak więc wygląda na to, że Harley Quinn została porwana przez Silvio Lunę, czyli lidera jakiejś rządowej organizacji wyspy Corto Maltese. Już kiedy ma zacząć się akcja odbijania Harley Quinn, ta pojawia się za jednym z bohaterów, witając wszystkich, jak gdyby nic się nie stało. Oczywiście, jak widzicie, cała jest pokryta we krwi, tak więc wygląda na to, że uwolniła się sama. Ciekawe, czy pokażą tą scenę w filmie. W każdym razie mm, bardzo fajnie dziękuję, że Jej reszta drużyny miała taki miły plan, żeby ją odbić. Harley Quinn w D C E U wielokrotnie była mm, zawodzona jej em, przyjaciółmi, którzy na każdym kroku coś jej obiecywali, a później wychodziło jak zwykle. Wartym zauważenia jest, że Bloodsport poznaje w tej scenie Harley Quinn po raz pierwszy raz, co wskazuje na to, że obie postacie nie były w oryginalnym składzie Legionu Samobójców. Dalej zwiastun kompletnie zmienia ton. Z misji ratunkowej przenosimy się do więzienia. Task Force X Amandy Weller złożony jest z różnego rodzaju skazańców. Jest to idealna okazja, aby wprowadzić nowe twarze. Poznajemy tutaj Michaela Rookera wcielającego się w Savanta. Siedzi na podwórku więziennym, idealnie odbijając piłkę o ściany. W komiksach Savant jest niesamowitym hakerem, ale wygląda na to, że w tej wersji jego umiejętności zostaną nieco rozszerzone. Dalej poznajemy Blackguarda. W komiksach ukazywany jest jako fajtłapę, ponieważ jego mordercze plany zwykle nie dochodzą do skutku ze względu na jego własną głupotę. W tej scenie widać, że postać będzie miała podobne cechy. Blackguard niezdarnie odrywa papier toaletowy z podeszwy swojego pomarańczowego kroksa. Jako ostatniego poznajemy łasicę, podczas gdy liże szybę. Ciekawe. Na szczęście przestaje, gdy zauważa, że jest obserwowany. W tą postać C G I wciela się Sean Gunn, brat reżysera, który często pojawia się w filmach brata. Łasica w komiksach jest bezwzględnym mordercą, lecz tutaj dostaje trochę groteskowości. Taki odpowiednik Rocketa z M C U. Dalej widać, jak drużyna B dumnie kroczy przed amerykańską flagą. Od lewej widać Łasicę, Blackguarda, Mongal, Javelina, Kapitana Boomeranga, T D K. Wcześniej widzieliśmy ich na monitorze Amandy Weller. Ciekawe, na jaką misję wysłała ich Amanda. To tylko wzmacnia teorię, że w filmie zobaczymy dwie osobne drużyny. Z prawej strony widzimy Savanta w komiksowym stroju. Wypowiada się o Legionie jako o sławnych antyherosach. Czyżby misja pokonania Enchantress przysporzyła im sławy? Kolejne zdjęcie ukazuje kapitana Boomeranga w pełnej krasie. Pierwszy raz pojawił się w oryginalnym filmie z dwa tysiące szesnastego. Jego strój nieco się zmienił, teraz ma czapeczkę, a bumerangi przyczepione są z przodu dla łatwiejszego dostępu. Kolejną postacią, którą poznajemy, to T D K. W komiksach jego umiejętnością jest możliwość oderwania sobie kończyn, które następnie odrastają. I prawdopodobnie ta umiejętność mu się przyda. Ciekawe, czy spotka się z King Sharkiem w filmie. No i jedyne, co tak naprawdę chcę zobaczyć w tym filmie, to Harley Quinn z bazuką. No i teraz mogę umrzeć szczęśliwy. To ujęcie pochodzi prawdopodobnie z ostatniego aktu filmu podczas bitwy na plaży Corto Maltese. Kolejne ujęcie pokazuje, jak King Shark skrada się za plecami niczego nie spodziewającego się obiadku. Zanim Shark go pożarł, wymruczał tylko nom nom. Ewidentnie King Shark jest komediową postacią, coś jak Groot w M C U, lecz znacznie bardziej śmiercionośną.
Dalej widzimy odprawę, która o dziwo poszła całkiem sprawnie. Na odprawie widać innych członków Task Force niż dumnie kroczących przed flagą. Czyżby zadaniem tych było posprzątanie burdelu, jaki zostawili poprzednicy? Zobaczymy. Jednak Bloodsport zauważa, że wszyscy prawdopodobnie zginą, na co Polka Dotman odpowiada, że ma taką nadzieję. Wydaje mi się, że ta odprawa dotyczy jednak misji odbicia Harley Quinn. No i tutaj widzimy drużynę Bloodsporta. Nie wiem jak wam, ale mi to przypomina scenę z Władcy Pierścieni. Idziemy dalej. Kolejna sprawa to przesłuchanie Thinkera. Poważna sprawa, ponieważ na szali jest życie Task Force, jednak Harley nie byłaby sobą, gdyby nie rzuciła jakimś żartem. W kolejnej scenie Peacemaker przypomina Bloodsportowi o swoich obowiązkach jako lider grupy. Ze zwiastuna wydawałoby się, że to właśnie Bloodsport będzie liderem, a nie odwrotnie. Jedna z lepszych scen oryginalnego filmu to spotkanie w barze. W tej wersji dostajemy coś podobnego, tylko bar zamieniamy na dyskotekę. Na parkiecie można zobaczyć Peacemakera i Polka Dotmana. Ciekawe, jakie kocie ruchy będzie miał ten drugi. Dalej widać, jak Harley, Polka i Bloodsport uciekają z walącego się budynku. Quinn dalej ma ze sobą ten kijek na flagę, więc zakładam, że ta scena pochodzi z misji ratowania Harley. To, co teraz widzicie na ekranie, prawdopodobnie pochodzi z procesu rekrutacji Legionu. Bloodsport w więziennym ubraniu chwyta długopis i rzuca się na Amandę Weller, pokazując, że gdyby chciał, to by mógł ją zabić. Jednak dalej pojawia się King Shark, przyćmiewając to, co właśnie zrobił Bloodsport. Momenty z King Sharkiem pokazują jego surową siłę. Tutaj widać, jak bez trudu rozrywa żołnierza na pół. Teraz wiadomo, dlaczego został zrekrutowany do Legionu, no bo chyba nie ze względu na jego inteligencję. Kolejna scena wygląda, jakby wyciągnięta prosto z franczyzy Johna Wicka. Harley Quinn z zabójczą precyzją powala wrogów, podczas gdy za nią widać eksplozję kwiatów. Typowa scena dla filmów o Harley Quinn. Jej wygląd i ślady krwi wskazują, że jest to scena z jej ratowania, którego ewidentnie nie potrzebuje. Nic mnie w tym filmie już nie zdziwi. Na samym końcu zwiastunu poznajemy Starro, wielkiego kaiju, który miał być wrogiem Ligi Sprawiedliwości. Dacie wiarę? Starro będzie głównym przeciwnikiem w filmie. Niestety zwiastun nie wskazuje, skąd się wziął ani dlaczego robi to, co robi. Starro może być wynikiem eksperymentu Silvio Luny. Wygląd Starro jest zgodny z komiksowym, więc jeżeli jego umiejętności też będą zgodne z komiksami, no to teraz wiadomo, dlaczego potrzebne są dwie drużyny Legionu Samobójców. Pierwsza drużyna miała swój moment przed amerykańską flagą, kolejna ma podobną scenę, lecz tym razem w deszczu. Która lepsza? Dajcie znać w komentarzu.
Widać tutaj King Sharka, Ratcatchera dwa, Rick Flaga, Bloodsporta, Harley, Peacemakera, Thinkera, Polka Dotmana i kogoś, kogo nie znam, a wy znacie? Dajcie mi znać w komentarzach. Także to jest wszystko, co zauważyłem w pierwszym zwiastunie do Legionu Samobójców w reżyserii Jamesa Gunna. Jeżeli coś ominąłem, to dajcie mi znać w komentarzach poniżej, albo jeżeli się pomyliłem w jakiejś sprawie, to również sprostujcie ją w komentarzach poniżej, ponieważ ekspertem nie jestem, a powiedziałem to, co wiedziałem. Dzięki za uwagę. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.